Witam kolejnego dnia. Kolejne refleksje, a dla niektórych jest to materiał, na którym po prostu pracują w procesie terapeutycznym, który z nimi prowadzę. Stąd też ukierunkowanie na potrzeby moich klientów i jakby inspiruje mnie do tego, co mam dzisiaj Wam do powiedzenia. Skończyły mi się teksty, bo mój wyjazd gdzieś tam przedłużyłem o kolejne dni. Do bazy wracam w skurczu dopiero w piątek, a więc troszkę się posiłkuję tekstami aowskimi, które udało mi się z netu ściągnąć. Troszkę tymi stoickimi, które też udało mi się ściągnąć. No ale nie są to te materiały, po które sięgam codziennie. Jeżeli chodzi o te medytacje aowskie, to z tej chyba książeczki Dzień po dniu no, wynika bardzo mądra prawda dotycząca zachowywania abstynencji, trzeźwości, że osoba, która już kiedyś powiedziała sobie, że utraciła jakąkolwiek kontrolę nad tym, co zażywa i w jakiej ilości, głównie chodzi oczywiście tu o alkohol w ruchu anonimowych alkoholików, to taka osoba no, nie ma wyboru. Ona <laughs> nie to, że nie chce pić, tylko jak najbardziej pić może fizycznie, ale wtedy niech zapomni o tym, że będzie sobie spokojnie i szczęśliwie żyła. No nie będzie żyła ani szczęśliwie, ani spokojnie. Nie będzie żyła zachowując wszystkich tych, których kocha, swoją rodzinę. Nie będzie realizowała się zawodowo. Nie będzie spełniała innych planów, które często w pijackim widzie mechanizm iluzji i zaprzeczeń, mechanizm rozproszonego ja, kiedy jesteśmy mocno naładowani alkoholem, narkotykami, chwilowo wygraliśmy, bo obstawiliśmy jakiś zakład, mamy jakieś plany, tak? Piękne plany, co to my nie zbudujemy, nie zrobimy, nie odbudujemy, nic z tego nie będzie miało miejsca. Osoba uzależniona, która definitywnie udowodniła sobie, że nie kontroluje tego, ile pije, ile zażywa, że nie kontroluje swojego życia, że koncentruje swoje życie na spożywaniu alkoholu od imprezy do imprezy, a jak już pije, to pije tak, że traci przytomność, potem pije, żeby się poczuć lepiej, nie słucha wtedy nikogo, nie patrzy na płaczące dzieci czy żonę, na zepsute święta, Na nic urlopy, po prostu taka osoba nie ma wyboru. Ma prosty wybór przejść do grupy, którą założyłem poza światem, zostać zombie i żyć sobie najlepiej od picia do picia, od ćpania do ćpania, od grania do grania. No i tak można żyć i wiele osób tego to wybiera. Cieszą się, że osoby, z którymi ja pracuję, takiego wyboru nie dokonały. Nie dokonały, ponieważ cenią sobie w życiu to, żeby spełniać się w roli ojca, męża, kochającego partnera, czy cenią sobie w życiu to, aby wspominano ich jako te osoby, które były bardzo wartościowe, które wielu osobom pomogły, które były uśmiechnięte, zadowolone z życia, z którymi to kontakt taki bliski powodował, że ludzie czuli się zadowoleni i szczęśliwi, a nie od którego uciekali. Taki jest mniej więcej ten cel terapeutyczny, który często słyszę w ośrodkach terapeutycznych, gdy klienci mi mówią o swoich celach terapeutycznych, <clears throat> o motywacjach, dla której spowodowały, że podejmują terapię. Pierwszą czy kolejną. No tak to jest. Dokonujemy takiego wyboru, to tak jak mówią anonimowi alkoholicy w tych medytacjach na dziś, no to wtedy nie masz wyboru, nie? Nie możesz się zastanawiać. Ja wiem, że wiele osób próbuje kontrolować picie po raz kolejny, zażywanie, ćpanie. Nie uda się wam. Nie ma opcji. Jeżeli raz uznałeś swoją bezsilność, doświadczyłeś tego, naprawdę to poczułeś, no to się to nie uda. A propos właśnie tego szczęśliwego życia, to znalazłem takie dwa fajne kawałki, no stoickie, nie? Jeden jest akurat, no może on jest zaciągnięty ze strony traktującej o uzależnieniu i też go przeczytam. Nie wiem, kto jest autorem. Najczęściej ludzie są na tyle szczęśliwi, na ile postanowią nimi być. Tak, rzeczywiście tu macie wybór. Możecie wybrać. Ja często go przypominam, że no, jeżeli ktoś nie może wyjść z ciągu alkoholowego, nie jest w stanie rzeczywiście zakończyć to wariactwo, jakim jest ciągłe picie, zdrowienie, terapeutyzowanie się i znowu picie, no to widocznie dokonał wyboru, że nie chce być szczęśliwy. Chce być szczęśliwy tylko iluzorycznie. Tak naprawdę nie chce być szczęśliwy, ale iluzja, że jest szczęśliwy, jak się napije tego alkoholu, to mu wystarczy. No okej. I uwaga, drugi cytat.
Taki już. Właśnie nie wiem, kto jest autorem, bo tutaj nie jest podpisane, ale uważam, jest bardzo fajny na dzisiaj, żeby sobie go przemyśleć, odnieść się do niego, bo niektórzy moi klienci mają takie zadanie, żeby się odnosić do tych tekstów. Żadne życie nie jest zbyt krótkie na to, by dobrze je przeżyć, za to każde jest wystarczająco długie, by je zmarnować. Pamiętajmy, najbardziej fałszywe ze wszystkich jest to wyobrażenie, które przedstawia nam coś, czego nie ma i czego doświadczyć nie możemy, jako lepsze niż to, co jest. Mi się ten cytat wkomponowuje w to, że ktoś cały czas gdzieś tam poszukuje tego swojego szczęścia, miejsca na ziemi, osoby, którą chciałby mieć przy swoim boku zawsze, a nie widzi, że już to ma, nie? Szuka gdzieś tam tego iluzorycznego ideału, a nie widzi, że ten ideał jest obok niego, że mieszka, że jest bliziutko. No, tak to jest, że sięgamy, szukamy różnych rzeczy, które gdzieś tam nam się wydaje, że dadzą nam rzeczywiście to zadowolenie, szczęście, a to, co mamy przy sobie, to jest tylko chwilowe, obarczone jakimiś brakami, wadami. No tak to nie działa. Takie jest nasze życie, że nie jest ono ani za długie, <laughs> no ani za krótkie, ale pozwala nam odnaleźć sens tego życia, pozwala nam znaleźć to szczęście, to miejsce, w którym być chcemy, tylko musimy się mocno identyfikować z tym, co czujemy przy kimś, w danym miejscu, robiąc coś, a nie uciekać od tego, nie? Bo osoby dotknięte problemem uzależnienia mają taką tendencję, że po prostu poszukują czegoś, co jest iluzją. Często robią to po to, żeby z powrotem wejść w uzależnienie i mieć dla niego uzasadnienie, żeby z powrotem się napić, naćpać, zagrać. Właśnie po to szukamy czegoś, co jest iluzją, a nie widzimy, jak dużo mamy tego, co jest prawdziwym szczęściem koło nas. A znaczy, jest taki moment, kiedy te osoby to widzą, moi klienci to widzą, w momencie, gdy to tracą. Wtedy to widzą, wtedy mi o tym opowiadają, jak bardzo chcą odzyskać relacje z żoną, z rodziną, jak bardzo chcą odzyskać miejsca pracy, bo jednak to była dobra praca, zadająca zadowolenie. No właśnie dlatego starajmy się jednak doceniać to, co mamy. Ja to zresztą robię na początku tego procesu terapeutycznego, mówiąc o waszych zasobach i I tak mocno was wzmacniając. Co jeszcze chciałbym powiedzieć? Dzisiaj polecam wszystkim, na Facebooku wstawiłem, więc można się z tym zapoznać. Polecam wszystkim stronę i taką działalność pani Sylwii Kocoń, która od dzisiaj jakby umożliwiła mi i innym osobom nieodpłatnie korzystać z takiego cyklu radzenia sobie z oporem, oswajania oporu. Tam są bardzo ciekawe materiały. Widzę bardzo duże zaangażowanie autorki i widzę też sens w tym, żeby temat oporu, który w nas jest, poruszać. Ja na pewno po zakończeniu tego szkolenia, które się zaczęło dzisiaj, ma trwać 7 dni, ale może też będziecie jeszcze mieli okazję tam wejść, bo autorka jakby udostępnia to do przestrzeni publicznej, więc spróbujcie wejść. Duch i Materia to jest strona na Facebooku, pani Sylwia Kocoń. Tam trzeba tylko coś wpisać chyba i otrzymuje się nieodpłatnie, jeszcze raz podkreślam, wielki szacunek dla pani, która w przestrzeni publicznej gdzieś tam daje tyle od siebie ludziom, a to jest bardzo ważne, aby poznać, i to mówię teraz do moich klientów w terapii, aby poznać, co budzi w nas opór, na czym polega opór, jak można oswoić opór, bo ja to w was też widzę, kiedy pojawia się opór. Tak jak dzisiaj autorka w tym materiale, z którym już się zapoznałem, to nie są moje słowa, jeszcze raz podkreślam, pani Sylwia Kocoń, to ona jakby umożliwiła mi to, co teraz do was powiem, wyraźnie, jakby na samym początku wyjaśnia, jak szybko rodzi się opór, czyli jak szybko gaśnie nasz zapał do zmian życiowych. Dzisiejszego dnia słuchamy z przyjemnością pewnego podcastu w cyklu, który ma nas ubogacić wewnętrznie, ale już jutro mniej nam się będzie chciało, bo ten zapał gaśnie, pojawi się opór i temu oporowi powinniśmy się przyglądać. Dlaczego mamy opór przed zmianami w życiu? Dlaczego terapia mi się podoba pierwszego, drugiego, trzeciego dnia, ale czwartego już nie? Bo pojawia się opór. Także zastanówcie się nad tym oporem. Ja na pewno będę o tym mówił. Też ci, którzy są w indywidualnej terapii, wkrótce ode mnie troszkę o tym usłyszą, no bo po to się na to szkolenie, na ten cykl takich spotkań, można powiedzieć, zapisałem, żeby tam tą wiedzę poznać ze strony też innej osoby, co da mi też inne spojrzenie na problem oporu. Więc ci, którzy są w tej terapii indywidualnej, na pewno Troszkę ode mnie przekazu dostaną, ale myślę, że nie ma nic prostszego, jak samemu wejść na stronę pani Sylwii i spróbować wbić się na ten cykl. Warto. Wszystkim życzę miłego dnia. Wczorajszy live odbył się, dzisiaj też się odbędzie. No, jak nie ma pytań, to te live'y są takie raczej luźne, ja tam za bardzo się nie udzielam. Po to są te filmy, żeby dostać taki strzał na dzień dzisiejszy. Pozdrawiam.